Harry wraca do U K i walczy o Archiego i Lilibet. W zaskakującym komunikacie książę Harry ogłosił, że na stałe powraca do Wielkiej Brytanii i nie zamierza wracać bez swoich dzieci. Ten dramatyczny krok oznacza rozpoczęcie batalii sądowej z Meghan Markle o pełną opiekę nad Archiem i Lilibet. Źródła mówią o obawach o bezpieczeństwo i rozwój pociech w kalifornijskim blasku fleszy, zgromadzonych zeznaniach niani i terapeutów oraz przygotowanych dokumentach dowodowych. Tymczasem Meghan kontratakuje, powołując świadków i petycję blokującą paszporty dzieci. Czy konflikt przerodzi się w kolejny kryzys instytucjonalny dla monarchii? Ich walka o rodzinę właśnie wkroczyła na salę sądową, a stawka nigdy nie była wyższa. Książę Harry wstrząsnął całą Wielką Brytanią tym ogłoszeniem. Wracam do U K, książę Harry właśnie przekroczył wszystkie królewskie granice. Ogłosił, że wraca na stałe do Wielkiej Brytanii i nie zamierza wrócić bez swoich dzieci. Decyzja, której nikt się nie spodziewał, wstrząsnęła pałacem i zdominowała nagłówki na całym świecie. Nie chodzi tu o pojednanie z tronem czy spełnienie królewskiego obowiązku, lecz o walkę o odzyskanie kontroli nad swoją rodziną. Od miesięcy napięcia między Harrym a Meghan Markle dojrzewały w ciszy. Pojawiały się pogłoski o kłótniach za zamkniętymi drzwiami, różnicach w wychowaniu Archiego i Lilibet, sporach o bezpieczeństwo, strategię medialną i przyszły wizerunek. Podczas gdy Meghan pragnęła większej widoczności, budowania marki i projektów w Hollywood, Harry coraz bardziej odsuwał się od blasku fleszy, zbyt dobrze pamiętał, jak media przyczyniły się do tragedii w jego rodzinie. I oto nadszedł moment kulminacyjny. Krótki, jednostronicowy komunikat, wracam do Wielkiej Brytanii. Z zamiarem odzyskania pełnej opieki nad Archiem i Lilibet, w jednej chwili cały świat zamilkł. Nie był to powrót turystyczny ani próba załagodzenia rodzinnych napięć. To był znak rozpoczęcia pełnoskalowej batalii sądowej przeciwko Meghan w brytyjskim wymiarze sprawiedliwości.
Co skłoniło go do tak drastycznego kroku? Źródła podają, że Harry obawia się o długofalowy rozwój dzieci w przeładowanym medialnie środowisku Kalifornii. Rzekomo zgromadził świadectwa niani, byłych członków personelu i terapeutów, którzy opisują chwile, gdy w domu Sussexów dochodziło do emocjonalnych wybuchów. Jego prawnik twierdzi, że Meghan, zafascynowana brandingiem i kontraktami, naraziła pociechy na nieustanny stres z aparatem jeszcze zanim nauczyły się mówić. Dla Wielkiej Brytanii, przyzwyczajonej do pałacowych skandali, to jednak była bomba. Harry, wygnaniec od korony, znów miał stanąć do walki na sali sądowej, tym razem nie o honor czy etykietę, lecz o wychowanie własnych dzieci. W jednej chwili wzbudził sympatię tych, którzy powtarzają, że tata powinien walczyć o dzieci, i gniew tych, którzy widzieli w tym podły cios w macierzyństwo Meghan. W Stanach Zjednoczonych reakcje były równie gwałtowne. Amerykańskie media, zwykle przychylne Meghan, nazwały ten ruch szczególnie podłym i seksistowskim. Pojawiły się ostrzeżenia o możliwych reperkusjach dyplomatycznych, relacje między Londynem a Waszyngtonem już dawno wystawiono na próbę. Co dalej? Harry miał już gotowy plan: złożenie pozwu w brytyjskim sądzie rodzinnym, żądającego przeniesienia miejsca pobytu dzieci. Dokumentację dowodową, raporty z przedszkola, opinie terapeutów, zapisy incydentów naruszenia prywatności przez paparazzi. Strategię medialną, dyskretne przecieki do zaufanych reporterów, podsuwające narrację o troskliwym ojcu ratującym dzieci przed bezlitosnym światem fleszy. Meghan natychmiast ruszyła do kontrataku. Jej adwokaci powołali świadków, którzy zgodnie podkreślają, że w Kalifornii dzieci kwitną, uczą się w bezpiecznym środowisku i rozwijają talenty. Przygotowali petycję o zablokowanie paszportów pociech, aby uniemożliwić nagłe wywiezienie ich do Europy. W tle formują sojusze z organizacjami chroniącymi prawa matek i pediatrami, którzy obalają tezę o szkodliwości hollywoodzkiej codzienności.
Między wielkimi westybulami pałacu odbywa się zupełnie inna gra. Król Karol trzeci milczy, wspierając wprawdzie syna empatią, lecz nie zamierza publicznie sprzeciwiać się królowi swojego serca, opinii publicznej. Książę William odziedziczył po matce strategiczną dyskrecję, lecz prywatnie uznaje, że powrót Harry'ego może rozbudzić kolejny kryzys instytucjonalny, w końcu chodzi o monarchię i linię sukcesji. Tymczasem Lilibet i Archie, nieświadomi, że ich imiona właśnie wprawiły cały świat w drżenie, wychowują się między dwoma kontynentami, dwoma skrajnie odmiennymi wizjami rodziny i przyszłości. Czy będą musieli wybrać bajeczny, hollywoodzki dom mamy czy osnuty tradycją, ale bezpieczny wszechświat ojca? Nadchodzą tygodnie dramatycznych przesłuchań, przecieków i medialnych bitew. A na końcu tej historii, jakiej jeszcze świat nie widział, mogą stać tytuły. Ojciec kontra matka o serca królewskich dzieci, Sussexów saga, jedno posiedzenie sądu, które wstrząśnie koroną. Wiedzcie jednak, że bez względu na werdykt, bez względu na to, kto wygra tę wojnę dokumentów, jedna rzecz jest pewna. Żadna rodzina nie wyjdzie z tego niezmieniona.